Dobra. Wszystko załatwiłem. Wszystko dosłownie. Tak jest, wszystko. Tylko że w sumie o to mnie nie prosiłeś. Ale mam dla ciebie niespodziankę. Patrz na to, co zrobiłem. Związałem go, najpierw ogłuszyłem, potem związałem i zostawiłem na samej górze. Tak jest! Ale potem, nie, siekierą potem, na końcu, jak wrócimy, tak. Teraz, stary, skoro ja to zrobiłem, to teraz musisz mi pokazać w takim razie twoje miejsce zbrodni, jedno, jedno za jedno. Ty mi pokażesz miejsce zbrodni, a ja wtedy dam ci go całego i to żywcem. Jedziemy! Tak jest!
Pomocy! Co się stało? <coughs> Nawet rozporek mi zakleił. Nie dam rady. Widzowie, subskrybujcie. O! Pomocy! A! Jeszcze śmierdzący klapek przy mordzie. Zemszczę się za to wszystko! A partnerem dzisiejszego odcinka oczywiście jest nie kto inny jak gra Shakes and Fidget. Na końcu będzie gameplay, więc warto zostać do końca. I oczywiście link macie w opisie, więc wbijajcie, zapraszam.
Czy to jest gdzieś tu? Co? Ten kopiec?
I w tym momencie ja muszę przygotować pułapkę. Nie popuszczę tak tego. I czekam, aż policja przyjedzie. I po prostu muszę ich jakoś obezwłasnowolnić, nie wiem. Zaatakować, związać, cokolwiek. Wiem na pewno, że biorę tą kamizelkę Jacka, bo może się tu wiele rzeczy stać. Może mnie jakoś zaatakować, dźgnąć, nie wiadomo co.
Ja pierniczę, ale... Że to tutaj ten wielki kopiec? Aha, i tutaj go zasyp... Ale tu jest jedna osoba czy więcej? Dziesiątki osób w tym miejscu! Ogólnie! Gdzie mnie? Przecież nie możesz! Ja ci pomagam na razie.
Różne rzeczy odwalają psychopatom, co nie? Dobra, ustawmy. O. Ech. Dobra, kamizelkę mam na sobie. Jeszcze zasunę. Gdzieś była siatka, słuchajcie, wojskowa, którą można łapać ludzi. W sensie w ogóle zwierzęta i tak dalej. W nią. Ona jest maskująca niby, ale też jest ciężka do rozerwania. Więc muszę ją szybko znaleźć i użyć po prostu na tego psychopatę.
Pokaż to, poczekaj. Czyli to jest jedna z twoich ofiar, które zakopałeś, ale jest ich więcej? Czyli teraz... Dziesiątki więcej? Czyli teraz idziemy Mr. G pociąć? Dobra, jedziemy.
Łapię go w tą siatkę, uderzam i jest już ogłuszony, co nie? Czuję, że zaraz mogą przyjechać. Szybko, szybko, szybko. Gdzie jest jakaś...
Dobra. Biorę szczotą, przywalę w łeb, to na pewno zostanie ogłuszony, mam nadzieję. A jak nie, to będę walił tyle razy, aż straci przytomność. Dwa. Gdzie jest ta siatka? Chyba jej nie znajdę w ogóle.
Ej, policja jest, musimy się ukrywać szybko. Dobra. Dobra, tutaj jest chyba bezpiecznie. Ej, przyjechała chyba. Ja nie mogę stąd do więzienia, to jest twoja wina, a nie moja, więc ja się nie dam złapać. Ale i tak to jest fajne, co robisz. Nie pamiętam. Dobra, pojechała w prawo. Uciekamy tylko w drugą stronę szybko.
Dobra, plan jest inny. Ja tej siatki za mało czasu mam, żeby to znaleźć. Chowam się w toalecie, jest ciemno i wyskakuję z toalety po prostu.
Więc tak jak mówiłem, tak jak ci obiecałem, ja mam w domu dla ciebie nagrodę, którą przygotowałem, którą jest mój przyjaciel w sumie, były przyjaciel, bo już w sumie go nie ma. Więc wszystko będzie dla ciebie przygotowane, ale muszę iść tylko na górę, zabrać jedną rzecz, która przyda ci się do pocięcia ciała.
Dobra, wiecie co, to nie ma sensu, już siedzę tu z pół godziny, a ich nadal nie ma, więc chyba po prostu muszę przeczekać to na dole może i bezpośrednio tam zaatakuję, no bo co, będę siedział cały czas w kiblu, przecież to jest głupie.
Mam coś lepszego niż siekierę, no. Myślisz, że co? Kupowałem tyle szabli i broni, żeby ci nie dać wielkiej szabli jakiegoś króla polskiego? No! O to chodzi, więc ty poczekasz chwilę, ja ci to przyniosę i będziesz mógł od początku spełnić swój cały plan. Czekaj chwilę.
Jest, ktoś wszedł. Ktoś jest. Przyjechali. Przyjechali. Może policja. Oby policja. Jestem bezpieczny. Policja? O nie, to Jack z psychopatą. Co on robi? Kurna pało, przecież mnie związałeś, miałem cię uderzyć. Co, gdzie? Czemu mi w łeb przywaliłeś? Stary, widziałem, wyrzucasz dowody zbrodni do naszego kosza. Przecież pójdziemy razem siedzieć.
Dobra.
Co to jest?
To są bronie, które chowam na ostatnią okazję. Pamiętasz szablę, którą znaleźliśmy u ciebie?
Tak.
Będziesz nią dzisiaj zabity.
Ale co ty robisz? Czemu tą szablę bierzesz?
Czekaj. A! Zapomniałem ci powiedzieć. Namówiłem go na to i muszę to zrobić teraz. Dać mu szablę, żeby niby myślał, że ci tym zabiję. Chodź na dół.
Co? Chyba ty oszalałeś. Widzowie, Jack zgłupiał. Totalnie zgłupiał.
W ogóle zakopany chciał przez niego. I wystawała ręka na samej górze.
Żartujesz. Żartujesz.
To jest psychopata, jakich mało w ogóle.
A ty mu dajesz szablę na mnie!
Tak, specjalnie, bo już jesteś uratowany. Opowiem później, nieważne, na pewno masz jakiś plan. Zaraz wracam, wychodzimy z góry.
Właśnie nie mam żadnego planu. Dobra, idź.
Tak, nie masz, musisz mieć jakiś plan. Zawsze idź.
Dobra, widzowie, Jack poszedł dać psychopacie nóż i ja czekam, aż on wejdzie i walę go w łeb po prostu. Trudno. Albo zrzucę go ze schodów. Tak! To jest plan. Zrzucam go ze schodów i będzie połamany całkowicie.
Dobra, to jest ta broń, o której mówię, uważaj, bo jest ostra, chociaż ty masz, ty się znasz na takich rzeczy. Nie, nie celuj we mnie tym, jego już tam zrobię. Jezu, posłuchaj. Przestań, bo nie będziemy współpracować. Chodź, pokażę ci. Pokażę ci. Nie rysuj podłogi! Możesz bić ludzi, ale nie rysować podłogi, bo potem będziemy musieli płacić. Dobra, trzecie piętro na samej górze.
Przecież on zaprosił psychopatę do domu. Co jest grane?
Na fotelu powinien być.
Co?
Zostawiłem ci go na fotelu, przecież tak jak widziałeś na nagraniu. Ej, uciekł, musiał uciec w takim razie. To nie jest moja wina, naprawdę jest gdzieś w domu w takim razie, skoro uciekł. Pomogę ci go złapać. No mówię serio, nie mam pojęcia, gdzie on jest. Grześ, Grześ.
Co się stało?
Zobacz.
Co się stało?
Czekaj, zabiorę mu szablę. To jest niebezpieczne. Spadliście ze schodów obydwaj. To był cały plan, praktycznie daj kamerę, wstawaj.
Zepchnął mnie, stary.
Wiem, ale to dla dobra ogółu.
Co mu się stało? Przecież... Co mu się stało, stary?
Nie wiem, ale leży bez ruchu. Co teraz robimy?
Uciekamy z chaty, stary, i czekamy na policję. O, ja nie dam rady zejść chyba.
Dobra, to musimy jakoś to rozkminić, nie wiem, zapakować go do bagażnika czy co.
No stary, co powiemy policji? Że go wywaliliśmy? A jak to nie jest psychopata?
Sam spadł. Przecież nie ma śladu, że go zepchnęliśmy.
Stary, zobacz, ja mam ślady bicia.
No właśnie.
Ślady bicia.
A, no dobra.
Uderzył mnie, była walka, ja go zepchnąłem. Wszystko policja może powiedzieć.
Dobra, zostaw to, jest złamany stąd.
Zabieramy ciało, stary, i wywozimy go.
Dobra.
W tym momencie. A wy, widzowie, subskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Całkowicie się nie rusza, patrzcie. Mogę. O Jezu, przebudził się do auta szybko. A teraz nadszedł czas na gameplay. Zobaczcie, dostaliśmy złoto dzisiaj, więc nice. Już mi się podoba, mamy 105 tysięcy złota. O to chodzi, moi drodzy. Weźmy, wykonajmy jakiekolwiek tutaj zadanie. Czy my wygramy z poczwarą? Uwaga, zobaczmy. Pyk, pyk, pyk. Jest! I oczywiście zdobywamy grzybki oraz drewno. Nice, o to chodzi. Widzowie, bardzo ważna informacja. Teraz jest easter egg. Są różne bonusy. Tutaj zobaczcie, można sprawdzić tutaj u tego barmana. Zobaczcie, mamy nawet do 20% więcej grzybów u handlarza grzybkami, więc bardzo fajne tu są bonusy. Dwa razy więcej drewna i kamienia z koła fortuny. Jakby dużo, dużo tu się dzieje. Co więcej, zobaczcie tutaj, sprawdźcie to. Zobaczcie to, co tutaj mamy, legendarny loch. Lochy zostały otwarte. Więc wy wbijajcie do gry, oczywiście macie kod MrG-N5H8.
Wbijajcie, wpisujcie ten kod, na pewno dostaniecie fajne bonusy dzięki temu. Wchodzimy, oczywiście, że tak. Let's go! Legendarny loch Ultimate czy zwykły? Ja specjalnie dla was wejdę do legendarnego lochu Ultimate. Uwaga, wchodzimy. Na pewno, poproszę. Uuu, let's go, legendarne przedmioty, to wszystko jest dla nas, moi drodzy. Atakujemy. Co tutaj się dzieje? Co tu w ogóle? Okej, mamy klucze, zobaczcie. O, mamy jakiegoś goblina do To troll, dobra, sorry. Trolla pokonaliśmy, mamy dwa klucze. Tu jest jakiś drzewiasty, wrzeszcząca mandagora, oczywiście, że tak. Czemu ja nie poznałem? Przecież ona była w Harry Potterze. Dobra, wejdźmy tutaj, zobaczmy, co tutaj dalej mamy. Króliś, niedobry króliś, atakujemy, oczywiście, że tak. Morderczy zając wielkanocny. Co jest? To jest jakiś kufer. 2300 kryształków, let's go. Kluczem do sukcesu jest dobry handel, o to chodzi. Szansa na ucieczkę. Nie, no to bierzemy, oczywiście, że tak. Poproszę. 30 monet, let's go, atakujemy królisia. Tak jest, pyk, wchodzimy dalej. Tu czy tu, lewa czy prawa. Otwieramy skrzynię, co tutaj mamy? Uuu, jakaś łapka. O, o. Wchodzimy w gilotynę. Czy tutaj w koło fortuny jakieś straszne? Dobra, w gilotynę. Ej, chwila, bo pominąłem kufer! Pominąłem kufer! Da się wrócić? Nie, nie da się, dobra. Ostatni klucz, moi drodzy, nie mamy więcej kluczy. Poproszę coś... 56 tysięcy złota! Aha, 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 aha. Let's go, let's go, let's go, let's go. Merlin, Merlin Monroe, let's go. Udało się, mamy jeden klucz! Nice! Zachariasz zagłada, no niestety Zachariasz, przegrywasz to, przegrywasz. Wchodzimy. Uuu, uleczone, uleczyło nas. Nice. Trzygłowy pies, Cerber! Puszuś! No oczywiście, że Puszuś, że ja go nie poznałem. Poszło łatwo. Także widzowie, wpisujcie kod MrG-N5H8, wbijajcie link w opisie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, yo!